Hejka, ankieta na temat wszystkiego. Jesteś gotowy? Ankieta ostateczna, ankieta, która będzie dotykała każdego dosłownie tematu. Zaczynamy. Jak masz na imię? Okej, na drugie imię. A masz trzecie imię? A masz może czwarte imię? Okej, jak masz na nazwisko? A jak jest imię? Nazwisko panieńskie twojej matki? A twojej babci? A twojej prababci? Okej, powiedz mi, jakie jest twoje ulubione danie? Jaki jest twój ulubiony napój? Jesteś bardziej lewicowcem czy prawicowcem? Czy jesteś osobą wierzącą? Czy jesteś osobą tolerancyjną? Czy lubisz Polaczka A S M R? Dlaczego? Dlaczego? Ale dlaczego? Czy subskrybujesz Polaczka A S M R? Jak często oglądasz jego filmy? Czy jest coś, co denerwuje cię w Polaczku A S M R? Jakich twórców A S M R jest, jeszcze oglądasz? Ile umiesz języków? Powiedz mi teraz, bardzo lubię Polaczka A S M R w, w, w wybranym przez siebie języku. Jakie masz relacje z rodzicami? Wolisz mamę czy tatę? Czy kiedykolwiek rodzice cię bili? A czy bili cię w szkole? Jaka jest najniższa średnia, jaką miałeś kiedykolwiek w szkole? Czy miałeś kiedykolwiek pasek? A czy miałeś kiedykolwiek pasek na dupie? Mam z sobą baterię. Zaraz padnie mi telefon. Ile miałeś telefonów w swoim życiu? Czy miałeś kiedykolwiek iPhone'a? Co myślisz o osobach, które flexują się, że mają najnowszego iPhone'a? Czy jesteś za ponownym wprowadzeniem kary śmierci? Śmierci. Wolisz elfy, wróżki czy wampiry? Gdybyś miał do wyboru być dinozaurem albo, albo pingwinem, to co byś wybrał i dlaczego? Czy wiedziałeś, że pingwiny często wchodzą w, homo- w homoseksualne związki? Jakie jest twoje zdanie na ten temat? Czy jesteś przeciwnikiem aborcji? Co sądzisz o Andrzeju Dudzie? Czy wolałbyś, żeby prezydent, prezydentem był Mata czy Andrzej Duda? Czy słuchasz Maty? Polski rap czy zagraniczny? Czy gdy twoja suka patrzy w lustro, widzi kasztany?
Dokończ. Wysoki blok na Ochocie u nas nigdy. Wolisz nosić spodnie czy spódniczki? Buty niskie czy na obcasie? Wódka z kolą czy czysta? Kiedy ostatni raz byłeś na wakacjach? Morze czy góry? Psy czy koty? Czy miałeś kiedykolwiek kryzys egzystencjonalny? Czy często zastanawiasz się, po co jesteśmy, dokąd zmierzamy, kim jesteśmy i po co, po co to wszystko, po co to wszystko? Czy masz często takie myśli? Czy miałeś kiedykolwiek myśli, żeby kogoś... Okej. Każdemu się zdarza, każdemu się zdarza. Powiedz mi swoją najbardziej upokarzającą historię z dzieciństwa. A teraz powiedz mi swoją najbardziej upokarzającą historię z dorosłego życia. Czego najbardziej żałujesz w życiu? Wolałbyś być bogaty i brzydki, czy piękny i biedny? Wolałbyś być bogaty i nigdy się nie zakochać, czy być biedny i mieć prawdziwą miłość? Wolałbyś być piękny i nigdy się nie zakochać, czy być brzydki i mieć prawdziw- prawdziwą miłość? Wolałbyś być porażonym prądem, czy podpalony żywcem? Wolałbyś, żeby podrżnięto ci gardło, czy żeby cię wykastrowano? Wolisz, żeby obcięto ci lewą czy prawą dłoń? Jak myślisz, który ból jest gorszy? Kopnięcie e, czy rodzenie dziecka? Piwo czy wino? Wino czy wódka? Piwo czy wódka? Okej. Czy uważasz, że kupowanie na Shein, Shein, S H E I N jest niemoralne i nieetyczne? Jaki jest twój ulubiony sklep? Czy nosisz podkoszulki z Levisa? Co sądzisz o serialu Wednesday? Netflix czy H B O Max? Disney Plus czy Amazon, Amazon Prime? Homo Demens czy Tajemnica Drzewa Mirtowego? Jak to nie, nie wiesz, co to jest? Polaczek A S M R, inaczej Kamil Ciwoki, największy artysta, odkrycie młodego pokolenia, wydał już dwa tomiki poezji. Homo Demens Wydał to we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a ostatnio, czyli trzynastego lutego, czyli w przeddzień walentynek o zgrozo, wydał zbiór wierszy Tajemnica drzewa mirtowego, mirtowego. I który tomik poezji jest lepszy? Żadnego kurwa nie czytałeś, to kup lepiej oba. Czy jest promocja, kiedy kupisz dwa naraz? Nie ma. Ale i tak masz kupić dwa naraz, bo to jest super poezja, dziękuję. Teraz się wkurzyłem. Muszę się zrelaksować i popuszczać sobie bańki. Ale mi się zepsuło. Ej, zepsuło się. Już nie ma sensu. Złoto czy srebro? Miedź czy brąz? Tytan, ty, ty, tytan czy aluminium? Dobrze. Czy uważasz się za artystę? Czy masz otwarty czy zamknięty umysł? Gdybyś mógł się urodzić w innej epoce, to którą byś wybrał? Czy jesteś... Ee, czy wierzysz w ewolucję? Jak myślisz, czy istnieje życie pozaziem-, pozaziemskie? Czy wierzysz w Illuminati? Czy jesteś zwolennikiem teorii spiskowych? Czy za zamachem jedenastego września stał rząd Stanów Zjednoczonych? Pfizer czy AstraZeneca? Wolałbyś nigdy się nie urodzić, czy żyć wiecznie? Mitologia grecka czy rzymska? Biblia czy Kubuś Puchatek? A teraz naj-, najważniejsze pytanie. Czy pizza hawajska powinna być legalna? Czy pizza hawajska powinna być legalna? Czy pizza hawajska powinna być legalna? Powiedz mi, czy pizza hawajska powinna być legalna? Odpowiedz tak albo nie, to jest proste pytanie. Niczego innego nie chcę uzyskać, tak albo nie. Okej. I mam jeszcze kolejne, również bardzo, bardzo, bardzo ważne pytanie. Chleb czy bułki? I to jest właśnie prawidłowa odpowiedź. Dobrze, ankieta została zakończona. Mam nadzieję, że Ci się podobała. Bardzo dziękuję za wszystkie odpowiedzi i mam nadzieję, że Twoje życie będzie się układać jak najlepiej. Dziękuję, do widzenia.